Dzisiaj chciałem Państwu zaprezentować kolejną suwnicę chwytakową, którą wykonujemy dla naszego klienta. Jest to suwnica częściowo po rewitalizacji. Suwnica posiada dołożone dwa podesty, wyłożone kratą W M A. Wymienianą szynę jezdną. Po wielu wymagających naprawach konstrukcji dźwigarów, jak również nowe mocowanie pod podwieszenie kabiny, kabinę sterowniczą po rewitalizacji. Kabina sterownicza posiada klimatyzator typu split, okna otwierane z uszczelką wewnętrzną w środku. Suwnica jest wyposażona w transformator, szafę sterowniczą jazdy mostu ze sterowaniem z kabiny oraz szafę sterowniczą na wciągarce, nowe motoreduktory ze sprzęgłami, całą nową wciągarkę, rolki boczne, koła jezdne napędowe, nowe łączniki. Suwnica jest dostosowana do minimalnych wymagań bezpieczeństwa. Do konstrukcji ramy wciągarki jest zadaszenie. Także docelowo będzie pracowała z zadaszeniem. Suwnica jest zbudowana na komponentach napędowych firmy Nord. Firma Nord jest naszym partnerem w zakresie dostaw techniki napędowej do naszych produkowanych urządzeń dźwigowych. Jeśli są Państwo zainteresowani współpracą, macie suwnice, które wymagają remontu, bądź też potrzebujecie nowych suwnic, jesteśmy w stanie dla Państwa również wykonać rewitalizację obecnych suwnic, bądź też wytworzenie ich od podstaw od nowa. Zapraszamy.